Dzień dobry, dzień dobry. Wróciłam do Srebrnej Góry, bo mam dwanaście sekund do urwania do koma, do pierwszej <laughs> na F-Trailu. Więc nie mogło być inaczej, że po prostu wróciłam tutaj i piłuję tą trasę. Tak zwaną F-kę. Ni F-Traila, ni kominka. Jestem sama, więc trochę tak asekuracyjnie jeździłam wczoraj i tych komów nie poprawiałam wczoraj, ale dzisiaj to już chyba trzeba pocisnąć dobrze. Więc mam nadzieję, że się nie zabiję. Mam full face'a, mam ochraniacze, pełne rękawiczki, a więc postaram sobie nie zrobić krzywdy. Jedziemy.
I chyba jestem.
Na maksa był to zachowawczy zjazd. Nie wiem jeszcze, jaki jest czas. Muszę zamknąć Garmina i zsynchronizować ze Stravą, to zobaczymy, jak było. Nie wiem, czy będę to jeszcze poprawiać, bo samemu się boję, kurczę. Podjechałam sobie E teraz na górę. E trasą Polak Potrafi, która została stworzona ze zbiórki. E, spoko, fajna podjazdówka. E, długo się piłuje, bo zajęło mi to jakieś ponad czterdzieści minut. Ale bardzo ciekawa podjazdówka. Cały czas coś się dzieje, czy kamienie, czy żwirek, czy, czy właśnie agrafeczki, więc tą podjazdówkę polecam. Jest bardzo przyjemna, a kończy się wyjechaniem na, na szczyt e, z taką polanką i z widoczkami. I teraz dojechałam, jest golden hour, więc złoto tak bardzo, więc śliczne widoki.
Więc co, jak już dojechałam, to trzeba zjechać. E, zjadę sobie tutaj trasą A, którą już troszeczkę znam, więc nie będzie aż tak bardzo strach. I zjeżdża się nią do samego dołu, do, do centrum testowego. I to już chyba będzie tyle na dzisiaj. Także jedziemy sobie A. Jeszcze cały czas mi się Garmin nie synchronizował, więc nie wiem, czy poprawiłam się na F-ie. <laughs> Ale już dzisiaj nie będę jej poprawiać. No to jedziemy. Alajna. O, tareczka jest. Tareczka konkretna. Ja wyszła. <laughs> Nie spodziewała się tutaj nikogo dzisiaj. Kogo? No, z flowa na tej trasie to za dużo nie zostało z tej trasy A. Tarka na maksa. Już tam ledwo się trzyma ta trasa kupy, a mamy dopiero wrzesień, więc przy dobrej pogodzie to jeszcze nawet za dwa miesiące idzie pojeździć. No, troszeczkę porównując do na przykład Bielsko-Białej, no czy nawet Szczyrku, no to te trasy mogłyby być lepiej utrzymane. Tak samo F K też jest już dużo inna od tego, co było miesiąc temu. Miesiąc temu była gładziutka, po prostu piękna rynna do, do jazdy, bandy równiusieńkie, żwireczku żadnego, asfalt po prostu. A teraz już po, po miesiącu Jest różnica. Dobra, kończę jazdę na dzisiaj. Zjechałam tym A na heblach maksymalnie e, i, i ciężko mi jest, kurczę, bo um, no, w ostatnich przygodach <laughs> rozwaliłam serdecznego i kciuka, a one się przydają, zwłaszcza na prawej ręce, e, więc jak się zjeżdża na heblach e, i sporo się manewruje, to boli. Po prostu boli. No ale co, trzeba żyć jakoś. Do chałupy. Koniec dnia.